Tych doniesień w ostatnich dniach jest naprawdę wiele. Przedstawię Państwu te najistotniejsze, które wskazują, że rzeczywiście mogą nas czekać bardzo gorące dni najbliższe. Tych poszczególnych aspektów pokazujących, że atmosfera prowojenna i ta retoryka prowojenna przybiera na sile, jest coraz więcej. No, pokażmy chociażby pierwszy z brzegu komentarz, taki tekst zamieszczony dzisiaj przez dziennik Die Welt, no w końcu jakby nie było jedną z bardziej poczytnych gazet opiniotwórczych w Niemczech, a mianowicie tekst, komentarz eksperta, jak go przedstawia się, mówiący o tym, że te plany rządu Niemiec właśnie dozbrajania i poszerzania zdolności obronnych Niemiec, no nie obejdą się prawdopodobnie bez masowego poboru do wojska. Czyli tutaj już jak gdyby cały czas ta gotowość i to oswajanie społeczeństwa z tą perspektywą, że jednak zmienią się zasady tworzenia, budowania, rozszerzania także liczebnego niemieckiej armii. Pokażmy, pokażmy kolejny materiał. To jest z kolei odniesienie się do wywiadu, jakiego Merz w ostatnich godzinach udzielił, czyli kanclerz Niemiec. Padają tam no, bardzo niepokojące słowa, które warto tutaj zacytować. W tymże wywiadzie kanclerz Merz stwierdził, że przygotowuje się do długiej wojny na Ukrainie i jak dodał, staramy się ją zakończyć jak najszybciej, ale nie za cenę kapitulacji samej Ukrainy, bo wtedy kraj straci niepodległość. Jutro będzie więc kolej na kolejny kraj, a pojutrze na nas. Ta, to stanowisko, ta wypowiedź Friedricha Merza wywołała szereg bardzo negatywnych komentarzy, zwłaszcza w sieci. Jeden z przykładowych komentarzy właśnie o długotrwałej wojnie mówi sam za siebie: dzień dobry, panie kanclerzu Merz, krótkie przypomnienie, jest pan kanclerzem Niemiec, a nie Ukrainy. Inny z komentujących z kolei oskarża wręcz bezpośrednio kanclerza o pęd do rozpętania kolejnego konfliktu. No i właśnie także komentuje się ten fakt, że Ursula von der Leyen specjalnie zadała sobie trud, by udać się do Bułgarii i odwiedzić tam fabrykę amunicji, amunicji artyleryjskiej produkowanej właśnie w zakładach koncernu Rheinmetall, to jest ten potentat. W Polsce mówi się z niemiecki, no ale warto też spojrzeć na strukturę właścicielską i tam odnajdą Państwo wśród głównych akcjonariuszy znajome nazwy funduszy, chociażby z BlackRock.